Witajcie. Dziś chciałem zabrać Was na przygodę, która wykracza poza ramy mojego zwykłego bushcraftowania. Tym razem zabieram Was na trzydniową wyprawę, która nie zaczyna się od wędrowania pieszo i zwykłego powlekiwania nogami, lecz od wiosłowania pagajem i pływaniem kanu na otwartych wodach jeziora.
To przytrzymam.
Nogawki podciągnij.
Chyba tak zrobię. Jak chłop mało rolnik.
Tak to jest, jak się górale za żeglarstwo biorą.
No.
<laughs>
Jaka jest modlitwa żeglarzy? Chyba nie wiem, jest. Myślę, że się utopi.
Nie, ja próbuję ratować. To się staraj się jak najmniej ruszać.
And I dream in the morning that you bring me water. And I dream in the evening that you bring me wine. This poor man's daughter, where did Peñasco? Evangelina, oh Mexico. There's a great hot desert south of Mexicali. And if you don't got water, then you better not go. Tequila won't get you across that desert to Evangelina in old Mexico.
Co wam powiem, nie zawsze wszystko idzie po planach.
Dobra, idziemy z drugiej strony.
Jak widać,
A nie, najpierw robimy tu, choć ten.
pierwsza próba się nie udała, ale próbowaliśmy też pływać bez bagaży i szło to znacznie lepiej. Ale jeszcze, żeby trochę poprawić nasze BHP i nie potopić się całkowicie, robimy taką konstrukcję troszeczkę stabilizującą nasze kanu. O co chodzi? Dlaczego ta kanadyjka w ogóle jest taka wywrotna? Wzięło się to wszystko z tego, że zrobiliśmy ją z tym samym kolegą, z którym widzieliście, co wypływałem, zrobiliśmy ją sami i popełniliśmy jeden fatalny błąd konstrukcyjny, a mianowicie nie zrobiliśmy płaskiego dna.
Ale widzisz, jak znowu wydało, nie?
No po prostu o tym nie wiedzieliśmy.
Łódka jest po prostu takim orzeszkiem półokrągłym i niestety jest przez to bardzo niestabilna. Głupi błąd, a psujący wszystko, no niestety. No połóż już. Wyjdź sobie już. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra, jesteśmy.
When life in the city is wearing me down, it's hot and it's smelly, the air's turning brown. I'm tired of the traffic, tired of the town. While the sun shines, I want to make hay. Get out to the country, find a lake or a stream where the blue waters glisten, the granite rocks gleam. Out of a nightmare into a dream, canoeing my troubles away.
Trochę pokręciliśmy się po wodzie, znaleźliśmy taką fajną rzeczkę wpadającą do jeziora, jakby tworzącą taki mały fiord w polskich warunkach Beskidu Niskiego. No i co? I chyba będziemy się tu rozbijać. Znaleźliśmy fajne miejsce obok, zaciszne, dodatkowo z gotowym opałem praktycznie na miejsce, bo leży taki stary przewrócony buk.
Zawalili trochę.
Także no chyba lepiej być nie może. Jutro planujemy, zobaczymy jak się wszystko poukłada, ale prawdopodobnie zmienimy sobie dla urozmaicenia lokum i będziemy obozować gdzie indziej. A teraz co? Chyba będziemy jeszcze sobie robić jedną wycieczkę krótką i powoli się rozbijać. Znaleźliśmy już miejsce obozu. Chłopaki już tam powynosili się do góry na szkarpę. Tam planujemy się rozbić, a tutaj jeszcze zbieramy nasze rzeczy z Kanadyjek, które tutaj przycumowaliśmy przy brzegu. No i co? Lecimy dalej. Aha, Rufus nas odwiedził. Nie przypłynął na Kanadyjce, ponieważ tam miał dziurawą, także nie było na to czasu, żeby ją po prostu wynaprawiać. No ale dołączył do nas teraz i już teraz została nam przyjemność tylko obozowania.
To jest kiełbasa z dzika i oczywiście nie jest może zawiązana nic, że się tak wyrażę, specjalnego, tylko papier nawoskowany, ale Myślę, że najlepszym sposobem na kiełbasę z dzika będzie otwarcie nysmuka. Proszę bardzo. I próbujemy.
Dzięki.
Dziękuję.
No ale kurde, dzik dobry.
Żeby nie było.